Już siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Zzzajcuu. Nagrywam to od razu pod tamtym storem. Tak, dzisiaj jesteśmy w ostatnim odcineczku z Kapitanem Ameryczką, czyli tutaj z naszym najsilniejszym. Mogę wam powiedzieć ranking. Mój ulubiony Spider-Man, później Kapitan Ameryka, później Thor. Najmniej stąd lubię Thora, chociaż to jest moich trzech ulubionych superbohaterów. Dobra, łuczek. Uuu, tym razem zaklęte złote jabłka. Tarczę bierzemy oczywiście do drugiej ręki. Tu sobie po jednej potce tam u góry zostawię. Dobra. Cała zbroja 4-3. No, widzę, że tutaj grubo. A jakie to są te potki? Na speedzika! Uuu, to takie coś to mi się nawet podoba, widzowie. Jeszcze strzały z natychmiastowym damage'em. Mamy tutaj Kapitana Ameryczkę. Dobra, i biegniemy. Pokażcie mi, jak te strzały działają. O Jezus, dobra, mamy tarczę, jak na Kapitana Amerykę przystało. A wypiłem speeda? Dobra, nie wiem, chyba nie piłem. Go sobie w tej chwili wypiję, żeby być szybszym. To jest szybki parkurek. Dobra. Przeskakujemy tutaj. Jest dziura. Dobra, nie spoileruję. Nie spoileruję. No i co? Let's go z ostatnią walką. Dobra, już jesteśmy. Chciałem tutaj zrobić jeszcze jedną pewną rzecz. Już wiem, czemu nam tyle totemów i tyle zaklętych złotych jabłek dali. Gincie, poczwary! Ej, jak ja tu zginę! No nie biję im aż tak przecież dużo. Jak ja mam ich zabić? Halo, powie mi ktoś? Strzała mi na natychmiastowy damage?
Przecież to za mało bije. U, zginę. Może i wypiłem Strange'a. Ej, set mi padnie. Ej, nawet połowy. Niczego nie zbiłem. Się muszę gdzieś wkopać. Nie mam nic. Ej, nie, ja już ich większość w ogóle zabiłem. To też bardzo ciekawe. Oni też giną na hita. Dobra, gincie, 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 gincie. O, totem mi padnie. Totem mi padnie. O, nie padnął. Ej, może ich nawet pokonam. Żeby ich nawet łatwiej było z pięści pokonać. Wow. Dobra. Dobra, dobra, sorka, sorka. O! Sorek mi się sam wyłączy film. Wow! Wow! Patrzcie na moją zbroję. Wow, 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 wow. Czegoś takiego to ja się nie spodziewałem. Przepraszam was, no po prostu za późno też włączyłem filmik, ale wy widzieliście, jak oni mi szybko zbijali zbroję? Dosłownie w 2 minuty, patrzcie, ile mi zostało zbroi. Praktycznie aż nie mam hełmu. Mam hełm 3 użycia. Jo, buty 15, klatę 24 i spodnie 17. Ja pierdzielę. Dosłownie jeszcze kilka, nie wiem, minut, nawet nie 30 sekund i bym zginął. A w sumie z nich mi podropiły sikierki. Jakbym to tylko zauważył. Ej, o Jezus, dobra, to było grube. To było grube. Nie powiem, a ktoś mi z was powie, jak ja mam się stąd wydostać? Czy ja mam wpisać kill? Czy co ja mam zrobić? Czy ja mam to wykopywać rączką? O, chyba was posrało. No nie wiem, zostawiam to tu. Ja sam zrobiłem tą mapkę, może i... Nie no, no wszystko przemyślałem, tak? Wszystko ładnie tutaj przemyślałem. <clears throat> Przeżyłem. Idealnie wszystko wyliczone. Każdą walkę przeżyłem. O Jezus. Ej, zobaczmy, czy kill działa na totemy.
Kill. A nie, nie działa na totemy. Dobra, <clears throat> więc tak. Jesteśmy już w naszej bazie. Wpisałem komendę kill. Się nie miałem jak stamtąd wydostać. I co? Według mnie najlepszy odcinek był ze Spidermana. Drugi najlepszy odcinek to jest ten. A najgorszy według mnie odcinek to był z Thora, chociaż wszystkie mi się bardzo podobały. Z wami właśnie przeżyłem tą przygodę. No i co, napiszcie mi w komentarzach, jak wam się podobało. Oczywiście z Kapitana Ameryki wszystko żeśmy wyciągnęli. Spider-Man, Thor, Kapitan Ameryka. Załóżmy tak. Niech pod filmem ze Spidermana będą trzy łapki w górę. Albo nie. Niech pod filmem z Thora będą dwie łapki w górę. Pod filmem z Spidermana będą trzy łapki w górę. I pod filmem z Kapitana Ameryki, czyli z tym, niech będą cztery łapki w górę. To to będzie dla mnie znak, że chcecie więcej takich właśnie, jak się to nazywa, filmików, takich krótkich. Może to jednak nie będą takie króciutkie, bo ja na pewno przedłużę na większą wiele serię. No i co? Piszcie w komentarzach, jakie chcecie, żebym teraz zrobił postacie. Bo był Spider-Man, Thor, Kapitan Ameryka, może Wolverine, Deadpool, a może Batman, a może Superman, Iron Man albo Hulk. Piszcie w komentarzach, ja was żegnam. Patki, narka, trzymajcie się.